Głowa będzie wiedziała, że pomimo bardzo dużego zmęczenia, bo tak ci będzie mówiła, że jesteś kosmicznie zmęczona, to jednak potrafisz, nie? I dasz radę jeszcze to przelecieć.
No wiadomo, wiadomo.
Więc to tylko i wyłącznie o to. To taka dycha to jest właśnie po głowę i 15-17 to jest tylko dla głowy. To nie jest dla treningu, żeby przeklepać kilometry. To jest tylko i wyłącznie dla ciebie, żebyś wiedziała, że przy 17 ty jesteś na poziomie zmęczenia na przykład 7, to znaczy, że jeszcze spokojnie reszt do 21 doklepiesz.
Chcesz zjeść ze mną śniadanie, Jula? Chcesz kaszę? Chcesz? O? To chodź. Jeszcze nie? Ten odcinek będzie inny, zupełnie inny, naprawdę. A zbieram się do niego jak pies do jeża i już nawet wymyślam, jakich spodni mam nie zabrać, żeby tylko nie mieć kieszeni na ten mikrofon, ale jednak zabiorę takie spodnie z kieszenią. Sprawa wygląda tak, szykuję się do mojego pierwszego startu biegu, 10 km. W domu jest chaos, 3-latek i szczeniak. Jestem sama i muszę wszystko ogarnąć i jeszcze nie zjadłam śniadania. O, wow! Nelson, zostaw to. Jezu. Ja nie wiem jak to będzie, ale to jest skarpetka. Wow, a to metka jest. No taki mały cyrk. W każdym razie zbieram się <laughs> i zebrać nie mogę, bo jest to nowa rzecz. Nowa rzecz, która mnie ekscytuje, którą chcę, na którą mam pomysły. I stawiam się trochę w takiej pozycji dziewczyn, z którymi rozmawiam. Już jest płacz. Co się stało? Ostatnio dałam koleżance taką super radę, żeby nagrywała po prostu swój dzień, co tam robi, jak idzie i tak dalej. Tak pomyślałam, no Alicja, sama tak zrób, ale to jest po prostu poranki w domu z małym dzieckiem i z psem. Ja jeszcze mam tylko jedno, to się domyślam, że nie ma takiego totalnego wariactwa, ale to nie jest jakiś bardzo zen mood. W każdym razie ja generalnie ja już wspominam tutaj zawsze, że jestem tak sportowa i tu trenuję i w ogóle, i w ogóle, ale nigdy nie trenowałam biegania i bieganie zawsze, zawsze o tym tak mówiłam, że ja nie umiem biegać, ja nie biegam, ja jestem słaba, ja po prostu, no nie. I mówiłam tak o sobie i tak sobie potem zdałam sprawę, że kurczę, jak ja sama do siebie tak całe życie mówię, no to tak jest. No i mam taką koleżankę, która powiedziała mi, Alicja, czy tam ze mną nie pobiegasz? A ja, że ja lubię takie właśnie zaczepki, to powiedziałam, no jasne, pobiegam. Potem napisała mi, pobiegniemy na półmaraton do Uppsali. No jasne, pobiegniemy. On za 4 tygodnie, notabene zapisałam się, kupiłam już wszystko, bilety, hotel i tak dalej, także już jest stresik. A wczoraj do mnie napisała wieczorem, słuchaj, u nas na osiedlu obok, na dzielnicy obok jest taki bieg, różne biegi, ale jest na 10 kilometrów jeden.
Choć pobiegniemy, fajne sprawdzenie się przed tym półmaratonem, a mnie od 2 tygodni tak na piszczel, że Jezu. No ale idę i właśnie on jest za niecałe 3, za 3 godziny startujemy. Ja jeszcze muszę zjeść, znaleźć ubrania, chyba ogolić nogi, bo się okazało, że kurczę, końcówka września u nas ciepłota i ciepło jest. Chociaż w sumie zdecydowałam, że założę długie spodnie, bo w długich spodniach mam kieszonkę, gdzie mogę włożyć mikrofon, bo chcę nagrać. I tu kończę. Widzimy się, słyszymy się przy kolejnej nagrywce. Zostań, bo to jest taki odcinek bardzo... Jest jednym wielkim znakiem zapytania. Jest odcinek nie wiadoma, ale myślę, że będzie inny i będzie fajny. A celem tego jest spróbowanie tego, co radzę innym dziewczynom, bo niby pamiętam, jak to było tam kilka lat temu, kiedy ja zaczynałam. Jednak pamiętać coś co z perspektywy czasu, a być w tym momencie teraz, to jest coś innego. Dla mnie to jest po pierwsze nagrywanie nowego formatu, po pierwsze wrzucenie się na to bieganie. To są nowe rzeczy i to są takie rzeczy, które ja już czuję, że mój mózg zaczyna, a bo tam cię noga boli, a bo tu nie masz spodni, a bo kto się dzieckiem zajmie, a kto się psem <laughs> zajmie, a kto coś tam, a w ogóle jak to, a czy ty masz na to pieniądze i wszystko. I wiesz, mózg wymyśla takie wymówki co chwilę jakieś, bez sensu. On cię po prostu chce zatrzymać, bo on nie wie, co będzie dalej, a mózg nie lubi rzeczy niewiadomych. On lubi siedzieć w tym, co zna. Nawet jak to jest bagno, to on woli to bagno. Dlatego ja się dzisiaj rzucam na głęboką wodę biegowych startów. Podobno pierwsze zawody się pamięta najbardziej, także ja sobie nawet na pamiątkę je nagram.
Buena.
Ja jeszcze raz powodzenia.
Buena.
Lycka till.
Hela.
Dziękuję. Baw się dobrze. Hejdo. Hejdo. Dojechałam, jestem na parkingu i jestem trochę przerażona, jest tyle ludzi. Ja w ogóle nie jestem przyzwyczajona, mieszkając w Szwecji, że ja widzę jakiś dużo ludzi. To ja tam panie przedszkolanki widzę i pana w sklepie, czy panią i tyle, nie? Moje ludzie się kończą. A teraz jest dużo ludzi i czuję stres i czuję, że już mówię dziwne rzeczy, ale idę chyba w kierunku <laughs> tego miejsca, gdzie przyznają te numerki startowe, bo to trzeba sobie wziąć i sobie nakleić to jakoś. Także ten, no zaraz. A jeszcze może znajdę, znaczy muszę znaleźć moją tą koleżankę Ulę, która mnie na to wszystko nie namawia, ale wrzuca mi pomysły, a ja je łykam jak młody pelikan. Także zaraz Ulę znajdę i zobaczę, co ona myśli i powie o tym naszym dzisiejszym starcie. Zaskoczę cię, bo nagrywam pamiętnik. Jak myśli, jakie nastawienia masz przed emocje przed biegiem?
Idealne, celuję 5,50, czyli 50, 55 minut.
55 minut, dobrze, tak. Pięknie. Urszula tutaj już wiem, że troszeczkę więcej, ale nie dużo.
Prze co? Bo ja słucham muzyki, ja się chilluję.
Aha, ona słucha muzyki, chilluje się. Ja to za żonę powiem, 60 minut celujesz, tak.
Prze co?
Że na 60 minut celujesz.
Tak, 60.
Tak, a ja celuję, żeby przeżyć i żeby mnie ambulans nie zabrał stąd.
Mój życiowy rekord.
Ludzie wyglądają na bardziej wytrenowanych. Taką rzucając...
A wytrenowanych. Ja będę jedna z ostatnich, myślę.
No, <laughs> tak? No ja myślę, że będę jednak zamykać stawkę.
Tak myślę.
Żeby później się nie zastanawiać nad pierdołami albo na przykład nie zwalniać, bo tego nie chcę. Po połowie zobacz sobie na przykład, jakie masz tempo. Nie średnie, bo ci pokażę średnie tempo. I staraj się na przykład to tempo albo utrzymać, albo na ostatnim 2 kilometrach albo kilometrze leciusieńko przyspieszyć. Ale to wiesz, bo to nie jest po to, żeby ci coś to da, poza tym, że tylko głowę ci puści, to nic więcej, co nie?
No.
Bo głowa będzie wiedziała, że pomimo bardzo dużego zmęczenia, bo tak ci będzie mówiła, że jesteś kosmicznie zmęczona, to jednak potrafisz, nie? I dasz radę jeszcze to przelecieć.
No wiadomo, wiadomo.
Więc to tylko i wyłącznie o to. To taka dycha to jest właśnie po głowę i 15-17 to jest tylko dla głowy. To nie jest dla treningu, żeby przeklepać kilometry. To jest tylko i wyłącznie dla ciebie, żebyś wiedziała, że przy 17 ty jesteś na poziomie zmęczenia na przykład 7, to znaczy, że jeszcze spokojnie reszt do 21 doklepiesz.
Które jest za 4 tygodnie. Podkreślmy, za 4 tygodnie.
No. No luz, idealnie, nie?
Będziesz biegła z muzyczką?
Tak, ja właśnie zmieniłam na Queen ze Stinga i to była dobra decyzja.
Była. I co, jak jest start, to po prostu ludzie biegną?
Nie, no czekają, aż się ktoś poklepie po ramieniu i powie, teraz ty.
Powiedzmy sobie szczerze, dużo ludzi. Jeszcze raz to powiedz, <laughs> że jesteś totalnie podekscytowana. Ja jestem totalnie obsrana.
No to właśnie ta ekscytacja.
Mówię, że ja jestem totalnie podekscytowana. Zostały 3 minuty i ja już zaczynam truchtać.
Wiem na moim.
Ekscytacja z posraniem się zawsze łączy. Ja próbuję króliczka i moją wiewiórkę wewnętrzną uspokoić.
Siczku zrobione, rozgrzewka zrobiona, daktyl w kieszonce, wszystko jest.
Tak, to jest właśnie przez panią Ulę.
Złapać rytm.
Jak wyląduję w szpitalu.
Dobra, zegarek ustawiony, musi się już zalogować.
Minuta. Nej.
<laughs>
Lite läskigt.
Biegniemy po życiówkę. Życiówkę. Pierwsza to życiówka, nie?
Dajemy.
Dokładnie.
Dam radę. Długi krok, grunt to rytm.
<clears throat> Minuta. Ludzie zaczynają skakać, nie wiem.
Będziesz miała swojego pierwszego PR-a.
Ja już mam 106 bez wysiłku, ja mam 106 wyjściowy.
Tak. Puls?
Dobra, już włączam, ja już włączyłam.
Dobrze, ja też mam 106. Ja też mam 106. Ale ja czuję, że moja ekscytacja wzrasta z każdym...
Ja rejestrowano, rozpoczęto rejestrowanie. 120 ja mam. <laughs> Olejam 120 tętno.
Ja mam 106, nie powiedziałeś, że ja już włączyłam zegarek. Łukasz, jak go wyłączyć teraz?
Pamiętaj, żeby nie ulec grupie.
Wyłączyć? Nie.
No dobra, już masz. Powodzenia.
To cześć!
To jakieś wariactwo. Przebiegłam kilometr w moim życiowym tempie 6:40 i jestem już ostatnia. Przebiegły mnie dzieci, dziadkowie, babcie. Osoby z dużą nadwagą, osoby bardzo szczupłe. <laughs> No także jeszcze 9 kilometrów. Ale fajnie. <laughs> Cieszę się, bo tak lubię robić nowe rzeczy. I tak dawno tego nie robiłam, że tak jak Łukasz powiedział, to jest dla głowy. Tak samo, słuchaj, jak opublikowanie tego pierwszego odcinka podcastu, to jest dla głowy. To nie jest dlatego, że ty się czegoś nauczysz super, że ty zdobędziesz zasięgi, że ludzie będą cię słuchać, że ty będziesz pomagać milionom. <laughs> O nie, nie, to jest dla twojej głowy, żebyś to przełamała, puściła i szła dalej. A każdy kolejny będzie lepszy. Włączyła mi się Alicja Coelho znowu, bo w ruchu tak mam. Dobrze, że trasa jest dobrze oznaczona, bo ja bym pobiegła prosto, a nie skręciła w lewo, to bym pobiegła prosto na cmentarz. <laughs> 2 kilometry przebiegnięte, 7 do celu. Też taka tabliczka była. Presja grupy jest niezła, mimo że człowiek wie, że ma biec swoim tempem. To i tak, no i ta grupa go ciągnie. I tak jest też. Uwaga, znowu Alicja Coelho. Jak patrzymy na ludzi w internecie, nie? Ta to ma podcast, ta ma TikToka, ta Instagrama, ta w ogóle zarabia tyle. Trzeba swoim tempem od czegoś zacząć. Jest niecałe 4 km, mam bardzo duży puls, ale właśnie sobie zdam sprawę, że mam zajebiście mocną głowę. Mokro. Mokro, już czuję, mam w bucie mokre, super. Jeszcze tylko 6 km z obłoconymi butami.
Bra jobbat! Heja, heja! Heja, heja! Bra jobbat! Heja, heja, bravo! Heja, heja!
Biegnę ostatnia, właśnie przebiegł mnie pan na drugim kółku, który chyba wygra to wszystko. Biegnie plac numer 2. <laughs>
Anton Näslund. Härligt, Anton!
Nie dobiegnę ostatnia, jestem tego pewna. Ostatnie 400 metrów. Ciężkie, ale <laughs> przegoniłam dwóch panów na całej tej trasie. Także nie będę ostatnia. Ha! I przebiegnę do końca. Końcówka. Jest dobrze, nawet lepiej niż się spodziewałam. Dużo ze sobą pogadałam <laughs> przez tą godzinkę. Godzinkę 10, no. Dobra. Końcówkę czuję 180 tętno. Tętno. Masakra. Końcówkę mam na oku już. Nikogo za mną. Godzina 10. Ostatnie 150 metrów. Tak. O! Tak.
Har du mikrofon?
Ja, spelar en podd.
Jävla cool.
Ja.
Spelar du in en podd?
O.
Fan vad cool.
Ja.
Fan coolaste dagen.
<laughs> Chłopaki właśnie byli pod zdziwieniem, że nagrywam podcast i biegnę. Powiedzieli, że to było najfajniejsze w ciągu dzisiejszego dnia.
Ja, men då är det dags för prisutdelning uppe vid Scandic-flaggan där Maria från Scandic ska dela ut priset till prispallen i Scandic-loppet som är 10 kilometer.
Zdążyłam na rozdanie nagród. <laughs>
Vi kommer även, här har vi till löpare mål. Riktigt bra jobbat!
Jak wrażenia, jak wam poszło?
No dobrze.
Powiedz.
Bardzo dobrze.
Pochwalcie się.
278, grymt jobbat!
48-42.
Uhu, a mówisz, że 55 celujesz, no to proszę.
No.
Godzina, 2 minuty.
Godzina 10, 11.
Brawo.
No, pięknie, tempo 7.
Kurczę.
To bardzo dobre tempo.
No, ale powiedzcie,
Som gick lite tidigare idag.
jak lubiliście błoto w lesie?
Nie lubiliśmy błota w lesie.
Nie?
Nie, ślisko bardzo i to było
Ślisko,
Ślisko, nie?
niefajne.
przypomniał mi się ostatni trening z Run Academy, że trzeba drobić i
Ja już tak fajnie miałam tempo, nie? Tempo, tempo, a tam...
No, tam to wybijało bardzo z tempa
wybijało, no.
No,
i tam się ślizgałem, tam było niefajnie.
Tam się nalała woda do buta.
mokro.
Na kałuży, na tych deseczkach trzeba było uważać.
Tak, mokro, no. Nagrywam się od razu zaraz po biegu. Nie spodziewałam się, że zdążę na rozdanie nagród. O 13:15 miało być rozdanie nagród, a o 12:00 mój start. I dobiegłam w godzinę 11. Jestem, kurczę, no pod wrażeniem. I nie byłam jakaś mega zasapana, czy teraz zmęczona. Dużo mam na pewno endorfin w sobie teraz i różnych innych fajnych hormonów, ale kurczę, no jest dobrze. Bardzo dużo pracowałam głową. Trochę czułam ból moich piszczeli i biodra, tam troszeczkę raczej. Ale dla porównania tydzień temu zrobiłam taki treningowy bieg na 10 km i przebiegłam go w godzinę chyba 40 czy coś takiego. Nie, to było straszne. Ostatnie kilometry to była męczarnia, ale jednak bieg taki, gdzie no kurczę <laughs> jest zaaranżowane, to chociaż tam na drodze biegłam sama cały bieg, tylko na starcie ktoś był, jak wybiegałam kółko 5 kilometrów, bo były dwa kółka po 5 kilometrów, to akurat panowie, którzy wygrali, to wbiegali na metę, nie? Czyli oni zrobili 10, a ja zrobiłam 5 w tym samym czasie. Fajnie, jadę po moją Julkę, odbiorę ją od babci, potem do psa, wyprowadzić psa, ogarnąć dziecko i wtedy coś zjem. No, super, piękny dzień, w ogóle cudowny dzień. Jestem pod wrażeniem, jaką mam piękną jesień tego roku. Dziękuję za dzisiaj. Może jak wrócę do domu i nagram, złożę ten odcinek, to dogram jakiś komentarz. Ale to by było na tyle. Praca z głową na dzisiaj wykonana w 120%. Brawo! To by było na tyle. Zapraszam Cię już w kolejną sobotę o godzinie 7 rano. Pamiętaj, że na alicjasiarkiewicz.pl znajduje się więcej podcastowych informacji, aktualne kursy, wydarzenia i wszystko to, co dzieje się w świecie podcasterek. Zapraszam i do usłyszenia. Hej do!